Możesz wyjść. Wiktor, mamy slota.
No to macie slota, no.
Czekajcie, Ten, ten, ten film do końca i mogę iść.
Wolę się odlać.
O, to ja też się do łazienki ze dwóch.
O, idziecie razem?
Tak.
No.
No w sumie mieszkacie blisko siebie.
No, muszę wyleczyć jego traumy.
Ale oma- On ma z ramiona czy ten, czy tam chodziło, że on ma kikuta?
Nie.
To Kiner pewnie dzisiaj Dzień Dziecka świętuje.
Nie. Czemu to powiedziałeś?
To jest tak, to jest y, Balet Angel Kajsa.
Chyba ja- Czemu ty kurwa patrzysz na stopy Kajsy?
Czemu powiedziałeś balet?
No.
Bullet.
Ble.
I'm ballet proof, Nie można mnie pierdolnąć baletką.
Dobra. Baka by takiego.
Mateusz.
Witaj, Mateusz.
Serdecznie witam was.
Mati-
Mateusz, czemu nie chcesz tam dać Wiktora wcześniej?
Ja? Wiktora? Ja Wiktora chciałem zabrać na piwo ostatnio, ale Wiktor nie chciał, nawet Zolo nie chciał iść, więc to nie ja. Więc sam poszedłem, sorry.
Epic.
Ale dawno nikt nie zrobił mi tak dobrze jak Wojtek.
Chujowo, chłopaki, chujowo.
Panowie,
O Boże!
O.
I to było cudowne.
I to proszę zszotować, to mam się skleić.
Proszę.
Kurwa.
Tum, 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 trafiono.
No ja mam, ja mam dychę i żeby kontynuować fabułę, muszę, muszę czternastkę wbić, żeby kontynuować fabułę.
Co?
Nice.
Ja uratowałem chyba Badyla.
Aha, wytyfy.
Sam przecież on beze mnie byś tam wykrzaczył.
French Threat. Diego jest
Robi Akali.
Akali stopowała.
Ona nic nie robi.
Jest...
Ej, faktycznie mnie też!
Karton? Czy... Nie, dobra.
Faktycznie.
Faktycznie, dobra, w tym sensie.
O kurwa, nie! Co to? Czemu to jest tylko pół Filipa?
Padłem śnieg, no.
Konrad?
Co?
Poproś.
A.
Kurwa, Wiktor, to nie moment na bycie psem.
<laughs> Że, że tak szczeknął? Cześć, Konradzie.
Cześć.
Jeszcze kurwa po turecku się zaczął mówić.
Habibi!
No tyle.
Każdy to nic nie da.
Ona będzie w kiblach pewnie. To już, ona mogę już. O, no właśnie. <laughs> Jak ją
Pożarła ją ciemność, jest!
On tu jest, na lewo od razu w tym. Zostaw go.
Rzucam, rzucam, rzucam. Bo nie, na lewo to jest Jarosław, no Dawid, co mnie...
Ale na lewo.
Życzkę postaw i defuj.
Znowu. A mi to.
Uważaj!
O kurczę, no to <laughs> Ja?
Ona też dostała.
Boże, nie strasz mnie!
Tyle z mojego skina było.
Myszka jebła.
O.
I ona stoi na spawn, jestem ultem, autentycznie, tak?
O, Wiktor wysłał snapa. Pewnie jak dyma teścia. To byś szotował moje hedziki z Valo i by było.
Ale szotowanie no hedzików nie jest ten, to jest, przyklejka jest po to, żeby była śmieszna.
No to robimy content, a
To powtórzę, sklejka jest po to, żeby była śmieszna.
Kurwa.
Last player standing.
Kurwa mać.
Tylko Nie?
osiemdziesiąt na minusie.
Spike down B.
To będzie ciekawe.
On jest minus osiemdziesiąt.
Nie,
Ta, tylko ma i tak fula ma.
A,
One enemy remaining.
dobra, nice.
Ale i tak siedzi przy mnie, co nie?
Brawo. Nice.
Pierdolę.
Nice.
Brawo, Kona.
Kogo grać? O, już wiem.
Dawaj Iso, bo jest dla zjebów. No właśnie. Nie, to zabrzmiało, nie, sorry.
No i Znamy opinię, znamy opinię o Konradzie.
Ale tak jest!
One tap, one tap, nie ruszam myszki stąd, o, stąd.
Gekko dziewięćdziesiąt.
Last player standing.
Nienawidzę grać w gry Riotu, bo nie mogę pełnoprawnie napisać słowa nigger na czacie, kurwa.
No jak nie możesz, patrz.
Patera i dwa tygodnie.
Żegnamy się.
Tam jest? Prosimy o zgłaszanie wszystkich graczy, którzy którzy szkodliwe zachowania.
Nie. Dostałem czat restricta po prostu.
Strzelić.
Ruchem kolegę i mieszam gyros. Mm. Później weź- I później, i później weź się tłumacz.
Ola będzie zadowolona.
Mm.
Boże, Gekko noob.
No kurwa. Że się odjebał potężnie obecnie. Mm,
I will not die.
I will not die.